Drugie 50% zostanie równo podzielone między członków rodziny Anny. O co tu chodzi? Nic z tego. Nawet w żartach połowa naszego majątku nie trafi w łapy służącej. Jesteś oszołomiona. Porozmawiajmy u ciebie. Nie ma o czym. I nie jestem oszołomiona. Na moją prośbę Robles sporządził testament, dopracowany w każdym szczególe. Widzę. Testament podyktowany przez wariatkę jest nieważny. Słucham? Ta pani straciła pełnię władz umysłowych. Prawda? Mama ostatnio nie domaga zdrowotnie. Ulega wpływom fiorelli, swojej asystentki, która wykorzystała sytuację. Ja nie wiedziała. Nie jestem zdziwiona. Zawsze była interesowna. To oszustka. Nie mówcie tak o fiorelli. Panie Roiso, proszę mnie wykreślić z testamentu. Potrzebuję tylko pracy. Babciu, porozmawiajmy na osobności. Zamknijcie się w pokoju. Zepsuty wnuk zgarnie wszystko dla siebie. Ani się wasz, bo ja. Dość tych gruźb. Wystarczy, to koniec. Przemawia przeze mnie zdrowy rozsądek. Trzeba jej włożyć kaftan bezpieczeństwa. Jestem całkowicie normalna. Mówicie, jakby mnie tu nie było. Ale jestem. Porozmawiamy w gabinecie. Zdala od tych senów. Robles, dołącz do nas. Idź do siebie. Tak jest. Zwariowała Powinna trafić do psychiatryka Więcej szacunku Nadal jest głową rodziny Powinniśmy cię zwolnić Jak zdobyłaś zaufanie Eloisy? Wykorzystałaś każdą sekundę, Kuchto nawet słowem nie wspomniała. Czujesz się panią tego domu? Nic z tego. Dosyć. Zostawcie ją w spokoju, to nie jej wina. Mnie też zaskoczył testament mamy. Ale Fiorella zatem nie stoi. Fiorella? Idź do siebie. Jeśli będziesz potrzebna, osobiście po ciebie przyjdę. Tak jest. Dajcie jej spokój. Por favor, Powiedz coś. Masz prawo być na mnie zły. Ale twój dziadek dowiedział się o mnie i twojej mamie i wygnał mnie z kraju Nie, Powiedziałeś mu wszystko? Powiedziałem, że... Jestem jego ojcem. To był żart, babciu? Tak. Pani Eloisa poprosiła, żebym urządził przedstawienie. Tak naprawdę nie napisała testamentu. Szkoda, że nie widziałeś miny, jaką zrobiła Federica. Nie bawią mnie takie rzeczy. Wykorzystałaś Fiorellę, żeby zakpić z rodziny? Federica musiała w końcu dostać nauczkę. Nadużyła mojej cierpliwości. Co takiego ci zrobiła? Podsunęła mi fałszywy testament. Chciała wykorzystać moje rzekome szaleństwo. Fiorella mi o tym wspomniała. Ona też widziała ten testament. Przyjechałem, żeby przejrzeć ten dokument, ale pani Federica mnie nie wpuściła. Na moje pytanie odpowiedziałaś, że nie pamiętasz. Tu nie Symulowałam demencję. Jakbym oszalała. Co? Od początku udawałam wariatkę. Jestem nadal zdrowa na umyśle. Zachowaj chłodną głowę. Jesteś w tym dobry. Jestem dobry. Bardzo dobry. Musimy udowodnić, że babcia nie może podejmować decyzji, bo jej odbiło. Dzięki temu obalimy testament. Tak, kochanie. I dzięki temu Pedro może żyć. Nic z tego. Jego dni są policzone. Zastanów się. Testament jest dużo ważniejszy. Pedro musi umrzeć niezależnie od wszystkiego, jasne? Przykro mi, że się martwiłeś, ale miałam swoje powody. Przez Twoją chorobę musiałem wrócić z podróży i bardzo dobrze. Zostawiłeś mnie w niepewności. Porzuciłeś Aitane w dniu ślubu i zniknąłeś. Początkowo moja choroba była prawdą. Źle się czułam po kroplach. Chwileczkę. Nic z tego nie rozumiem. Nie chcę cię zanudzać. Już wiesz, że jestem normalna. Pani Federica zamierzała sfałszować testament pańskiej babci. Nie tylko. Dziś zamierzała mnie upokorzyć. Chciała ujawnić w internecie tajemnicę rodzinną. Co zrobiła? Filmowała, gdy mówiłam, że Roxana jest córką Maxima. Nagranie miało trafić do sieci. Gdyby nie Fiorella, stałabym się pośmiewiskiem prasy i mediów społecznościowych. Rozumiem, Ale. Nadal jestem zaskoczony. No, hijo, Wybacz, że cię okłamałam. Te juro que no ale nie miałam wyboru. Pero de no Zakpiłaś ze wszystkich. Nos viste la cara por mucho por ti. Śmiałaś się o... nam w twarz. Martwiliśmy się o Pero ciebie. No ale ja acuerdo. Nie zgadzałem się, ale pani Eloisa mnie zmusiła. Nieważne. Ta farsa musi się natychmiast skończyć. Jeszcze nie teraz. Pobawię się 3-4 dni. Dowiem się, co knuje Federica. To coś podejrzanego. Nie powinnaś tak postępować. Obiecuję, że za kilka dni przestanę udawać demencję, ale na razie nikomu nie mów. Abuela. Nie rozumiesz, że wszyscy się obrażą? Nie wolno w ten sposób oszukiwać. Jestem ciekawa, czy potrafią być wspaniałym myślnikiem. Musisz mi przyrzec, że skończysz ten cel. Przedłużanie go to absurd. Proszę, przyrzekam.

Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła I bez Fiorelli Lojalność jest bardzo ważna Tak, babciu Jesteśmy milionerkami Na litość boską zejdź z łóżka, bo spadniesz I nie gadaj bzdur Panie Eloisa ma chorą głowę Co za różnica Najważniejsze, co czuję w sercu. W sercu. Bzdura. Pani Luisa zwariowała. Chce mi oddać połowę swojego majątku. To niewłaściwe. Proszę, przyjmij prezent. Nic z tego. Skoncentruj się. Super. Teraz wszyscy nas znienawidzą. Niestety. Nie możemy przyjąć pieniędzy, to nie fair. Rany boskie, czego nie rozumiesz? Sytuacja się skomplikuje i nasz ślub na zawsze pozostanie w tajemnicy. Dlaczego? Pietro zdemaskuje Beninia. Ale ja zostanę oskarżona, że zmanipulowałam starszą panią i wyłudziłam połowę majątku To prawda A litość boską O tym nie pomyślałam Szkoda, że teraz ogłosiła swoją wolę Wybacz A ty się cieszyłaś Oswaldo i ty bardzo się różnicie. To nic nowego. Przez całe życie wszyscy mnie krytykowali, bo nie jestem taki jak on i cała rodzina. Jacy są twoi krewni? Silni, ambitni, uparci. Ja wręcz przeciwnie. Nie umiałem ich nawet naśladować. Twoją mamę i mnie łączyła silna relacja. Jakiego rodzaju? Jestem Twoim ojcem, jestem Twoim ojcem. Nigdy w życiu nie podzielę się moim majątkiem ze służącą. Nic jej nie dam. I co zrobisz? Zabiję ją. Niezbyt dobry pomysł. Trafisz do więzienia i zostaniesz wykluczona z testamentu. Z powodu bzdury chcesz sobie zniszczyć życie. Twój wybór nie zaprotestuje. Masz rację. Nie mogę ryzykować. Sprawdziłeś to konto w banku? Jeszcze nie. Na co czekasz? Przekup, kogo trzeba i daj mi znać. Tak jest. Wasza złośliwość. No. Nie uciszę się. Twoja rodzina mnie nienawidzi, kochanie. Tu jestem. Żałuję, że babcia Cię wykorzystała. Ja też żałuję. Chciała ukarać Federikę. Bardzo źle życzy Twojej babci. Wiesz, co zrobiła? Musiała jej zabrać komórkę. Nagrała okropny film. Jak twoja babcia mówi prawdę o Roxanie. Wiem. Chciała go upublicznić. Babcia mi powiedziała: Jestem załamany. Moja ślepota mnie ogranicza. Na czym stanęliśmy? Wszystko w swoim czasie. Najważniejszy jest Twój spokój. Zgoda? Dziękuję za spacer, który mi podarowałaś. Zaczynam poznawać świat od nowa. Odkąd Cię spotkałam, mój świat się zmienił. Jaka ładna sukienka. Przestań, nie znasz się na modzie. Ślicznie wyglądasz. Jak siódme nieszczęście. I ten tani materiał. Można? Wejdź. Niespodzianka. Przynieśliśmy łóżko. Dziękuję. Zabierzcie je, nie będę spać obok służącej. Proszę, nie utrudniaj. Łóżko i tak tu zostanie. Spróbujcie ją zrozumieć. Jest w trudnej sytuacji. Mam wrażenie, że trafiłam do piekła. Ten dom nie jest taki zły. Mieszkamy tu od lat. Widać. Chcę odzyskać moje ubrania. Pójdę do rezydencji. Nie wpuszczą cię. Pani Eloisa bardzo się denerwuje. Pomóż mi się tam dostać. Nie. Benito ma rację. Musimy się uzbroić w cierpliwość. Moja biedna córka się pogubiła. Tak bardzo lubi się stroić. Nie potrafię zrozumieć, dlaczego mama połowę majątku chce oddać Fiorello. To dziwne, bo na początku jej nie cierpiała. Wyrzuciła ją z pracy. Pamiętasz? Gdyby wiedziała, że Pedro i Pedro i kto? Nie Nieważne. Wszystko mi się miesza. Za dużo tekili. Muszę się jakoś pocieszyć. Tu jesteś, mam nowe wiadomości. Trochę tekili i widzę zjawę. Przestań. Jutro dowiemy się, kto adoptował naszą córkę. Co? Tak. Naprawdę? Ludzie, których wynająłem, dotarli do Veracruz. Skąd pochodzi przybrany ojciec? Dziękuję. Źle robimy. Nieprawda. Jako córka Maxima mogę tu wchodzić. Wiem, ale życie bywa niesprawiedliwe. Słyszysz coś? Nic. Droga wolna. I już. Trafię do mojego pokoju. Na pewno? Jeśli mnie złapią, nic mi nie zrobią. Ale ciebie kocurze mogą wyrzucić albo ukarać.